Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Wieśka Krew i Wino. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie. Ja nie przedłużam i lecimy. Poszu- y, poszukać szlachcica z Cintry, widzowie.
Bla, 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 awangarda, strawangarda. A chodzi tylko o dwie rzeczy. Pieniądze i dupczenie.
A to ja mam z nim porozmawiać?
Pretensjonalny. Bla, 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 awangarda, strawangarda. A chodzi...
Dobra, to może tu będzie.
Wielki Płals?
Tutaj też nie ma. Okej. O! Jest ktoś, widzowie, jest ktoś. Ciekawe, czy to ten szlachcic z Cintry, czy nie.
Mm, mm. Nie przeszkadzać, nie przeszkadzać!
Mhm. Kwiat się zgadza.
Oczywiście, że się zgadza. Z tym typem karnacji orchidea tworzy wspaniałą kompozycję.
Mamy sprawę do twojej modelki. To zajmie tylko chwilę.
A do mnie?
Nie ruszać się. Możecie rozmawiać, ale proszę się nie ruszać.
Piękny portret.
No, no, ten portret robi wrażenie.
Poznaję ten styl. Przecież to Dorian Villes.
Łaskawa pani słyszała o mnie?
Oczywiście, że słyszała o tobie.
Ja y, y, słyszałam, że sama Anna Henrietta chciała zlecić ci wykonanie swojego portretu.
Swego czasu odezwał się nawet do mnie pałacowy szambelan. Ale niestety odrzucił moje warunki.
Co poszło nie tak?
O.
Kiedy dowiedział się, że maluję wyłącznie akty, zerwał wszelkie rozmowy. Mówił, że nawet nie będzie obrażał jaśnie oświeconej tą propozycją. Zawsze chciałem ją namalować. Taka strata.
Myślę, że jeszcze będziesz miał okazję.
Mmm, spodobały jej się te portreciki. Ona by tam chciała być tak, tak namalowana. Mm.
Przyszliśmy tutaj specjalnie po to, żeby się z tobą spotkać.
Z, ze mną? Ale dlaczego?
Chcemy spytać się o cintryjskiego szlachcica, z którym tu przyszłaś.
Cintryjskiego szlachcica? A, ty myślisz, że ja jestem Cecylią.
Musiała mnie zmylić ta orchidea.
M- Mówiłem, nie ruszać się!
Na koniec występu Cecylia rzuciła ten kwiat w tłum. Ja go tylko złapałam.
A.
Ym, ale widziałam tego szlachcica, o którym mówisz.
Mm.
Bardzo chcemy z nim porozmawiać. Jak on wyglądał?
Jak wielu tutaj. Wysoki brunet w masce.
Wiesz, gdzie on jest teraz?
Cecylia dostała od niego niewielki podarunek. Pudełko miało kształt serca. Później razem poszli w stronę stołów z poczęstunkiem.
Mm.
Bardzo państwa proszę, no przecież tak się nie da pracować! Zostawcie nas samych.
<laughs> To idziemy. Anna Henrietta nic nie powie? Nie, dobra. Jaśnie oświecona. <laughs>
Wyjątkowy. Znała. Szkoda, że przyszedł z partnerką.
Działka Fistechu. Zatem to tak artyści osładzają sobie ból istnienia.
Mm.
Nawet nie chcę tego komentować.
Granice poznania.
Jest. Puste pudełeczko w kształcie serca.
Tylko
Cecylia musiała je tu zostawić.
Wygląda jak po flakoniku perfum. Pewnie dostała je od Cintryjczyka.
Zapach wciąż unosi się w powietrzu. Chodźmy za nim.
O, ale lód nie sprawdzę.
Ktoś zostawił lutnię. Podobna do tej jaskra.
Jego była porysowana. Ktoś mu nią kiedyś przyłożył.
<coughs> Ciekawe kto. Dobra, to idziemy za zapachem, widzowie. I szukamy Cintryjczyka razem z tą Cecylią.
Mówię wam, to musi być ktoś znany. Taki talent. Wyjątkowy.
A co, jeżeli nie przyjdzie?
Przyjdzie, na pewno.
Jest ochroniarz. Mm.
Przykro mi. Wstęp tylko dla artystów Mandragory.
Chodź, coś wymyślimy.
Ja? Wszędzie poznam ten głos.
Yy, musiałeś mnie z kimś pomylić.
Przez piętnaście lat służyłem w pałacu. Nie ma możliwości, wasza miłość, żebym was z kimś innym pomylił.
Cst. Nie tak głośno. Jesteśmy tutaj incognito. To sprawa wagi państwowej.
Rozkaz. Jak mogę wam pomóc?
Nikomu nie mów, że nas widziałeś.
Mam nadzieję, że możemy liczyć na twoją dyskrecję.
Oczywiście. Będę milczał jak grób.
Szukamy Cecylii Belante. Widziałeś ją?
Jest w swojej garderobie. Przyszła w towarzystwie jakiegoś szlachcica. Wyraźnie mieli się ku sobie.
Jak wyglądał ten mężczyzna?
Był y, wysoki i barczysty. Spod maski widać było, że nosi czarną brodę i mówił z obcym akcentem. Y, przeciągał głoski.
Citriczyk. Mm.
To na pewno on. Musimy dostać się do jej garderoby jak najszybciej.
Tak jest. Zaprowadzę was.
Mm.
Lepiej zostań tutaj. A jeżeli ktokolwiek będzie próbował stąd uciec, zatrzymaj go.
Rozkaz.
Szybko, chodźmy na górę.
Tak, biegnę, biegnę już. Jaśnie oświecono. To jest ten pokój, ale ja bym sprawdził w tym pokoju. A, nie, nie da się, trzeba tu iść, dobra. Tu, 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 tu. Aha.
Bogowie, to chyba Cecylia.
Nie ma pulsu. Spóźniliśmy się.
O, poderżnął jej gardło. Co za bydlak.
Hmm. Drzwiami nie wyszedł. Strażnik by go zauważył. Może wciąż być w pobliżu.
Musisz go znaleźć, zanim komuś jeszcze zrobi krzywdę. A ja natychmiast powiadomię Orianę. Koniec przyjęcia.
Nie powinniśmy się rozdzielać.
Geralt, nic mi nie będzie. Biegnij za tym człowiekiem, a ja sprowadzę straż.
Dobra. To lecimy. Czyli Cintriczykowi chodziło od razu o to, żeby...
Sprytnie. Krwawy odcisk wyważył drzwi i zrobił z nich podest.
Dłoni. Hmm.
To on. Musi być silny. Mm. Zabił ją i pewnie wyszedł na balkon.
Pewnie tak. To już jej się nie przyda. Będzie na sel. O, tu coś jest. Przebrał się.
Przekładając drzwi, stłukł doniczkę i wdepnął w rozsypaną ziemię.
Albo... Hmm.
Ślady butów ubrudzonych ziemią.
Dobra, szukamy w...
Hmm.
w śmiecia.
Pewnie wspiął się po tej drabince.
Na wyższe piętro. Hmm.
Ostrożnie. Może wciąż być w pobliżu. Pęknięte lustro. Ktoś mocno w nie uderzył, a potem spadł na podłogę. Ślady krwi.
Ogniwa z zerwanego łańcuszka.
Ciekawe, czy to krew Cintryjczyka.
Pewnie to na nim wisiał klejnot. Drogocenny klejnot, a na nim krwawy odcisk palca. To pewnie po niego przyszedł złodziej. Obok leżą drobne ogniwa, jak z zerwanego łańcuszka. Widać doszło do szamotaniny.
Doszło, doszło.
Szkatułka z wyłamanym zamkiem, otwarta wytrychem. Szkatułka z wyłamanym zamkiem, otwarta wytrychem. Kinkiet jest wygięty i usmarowany krwią.
Czyli on wszedł tu,
Ktoś chciał się go złapać?
a później spadł?
Na ościeżnicy są ślady krwi. Ktoś wypadł przez okno?
Może też tak być, że wypadł przez okienko.
To wygląda na cenne, a jednak nie po to przyszedł.
On miał tu wyższy cel chyba.
Pusty kałamarz, przewrócony w stronę pokoju.
Hmm. Jest tu jeszcze coś? O!
Płótno jest nacięte. Obraz wygląda jak rozdarty nożem.
I tu jest nóż.
Bogato zdobiony nóż myśliwski. Pewnie wytrącony w czasie walki. Wygląda na to, że klejnot znajdował się w szkatułce. Cintryjczyk próbował go wziąć, ale ktoś mu przeszkodził. Wywiązała się walka, którą ktoś skończył za oknem. Upadek musiał go zabić. Skoro klejnot wciąż tu jest, tym kimś był pewnie sam Cintryjczyk.
Hmm.
Zatem to jest ten śledczy. Wiedźmin, tak?
Mhm.
Tak, to on. Wspólnie znaleźliśmy ciało, a potem ruszył tropem zabójcy.
I dotarłem tutaj, ale znalazłem tylko ślady walki. Wygląda na to, że Cintryjczykowi nie udało się kolejne zabójstwo. Niestety Cecylia nie miała tyle szczęścia.
Biedna dziewczyna. Zawsze mówiła mi, że wybiera sobie niewłaściwych mężczyzn, ale nie przypuszczałam, że sprowadzi tutaj mordercę.
Mówi się trudno.
Dam znać służącym. Niech natychmiast zajmą się jej ciałem. A my usiądźmy. To opowiem wam wszystko ze szczegółami.
No dobra.
Nakryłam go w trakcie kradzieży. Grzebał w moich rzeczach.
I co? Wezwałaś straż?
Nie było na to czasu. Nie chciałam, żeby uciekł. Akurat był odwrócony plecami, więc zaatakowałam. Uderzył głową o ramę obrazu. Krwawił i był zamroczony. Wyciągnął nóż. Potem wszystko potoczyło się bardzo szybko. Udało mi się wytrącić mu broń, odepchnęłam go.
A on wypadł przez okno.
Wypadł przez okno.
Tak, właśnie tak.
To było bardzo lekkomyślne.
To niezbyt rozsądne stawać do walki z uzbrojonym złodziejem.
Bo jestem damą i noszę suknię, a nie zbroję? Umiem o siebie zadbać. Szpilka do włosów może wyglądać jak ozdoba, ale wbita w oko zabija równie skutecznie jak miecz.
Mówisz, że kiedy weszłaś do pokoju, ten mężczyzna próbował cię okraść.
Stał nad moją toaletką i przeglądał biżuterię.
Mm.
Mm, przyszedł po ten klejnot. Zabrałem go na wszelki wypadek.
Przecież to serce tu są. Oriano, skąd je masz?
Kupiłam od pewnej młodej dziewczyny kilkanaście lat temu.
Dlaczego ten klejnot jest taki ważny?
Serce przez lata należało do mojej rodziny. Później zaginęło. Nie sądziłam, że kiedykolwiek się odnajdzie.
Wygląda na to, że ktoś szukał go bardzo wytrwale. Po złodzieju została torba z narzędziami. W środku był też ten rysunek. Proszę, zobacz.
Mm.
Serce tu są. Bardzo wiernie odwzorowane. Cintryjczyk pracował na zlecenie i bardzo dobrze wiedział, czego ma szukać.
Czyli szukamy nie jego, tylko jego zleceniodawcy.
Mm.
To nasz jedyny dowód?
Mamy jeszcze broń, którą zaatakował Orianę. To nóż myśliwski, służy do skurowania zwierzyny. Na rękojeści jest jakiś herb.
To herb rodowy Duntyn. Pan tego kasztelu jest zapalonym myśliwym. Może to jest nasz trop?
Może to jest trop, ale zobaczymy, jak tam się udamy.
Duntyn. Pamiętam to miejsce. Jeszcze kilka lat temu było opuszczone.
Jakiś czas temu wrócił do niego ostatni dziedzic rodu, Roderick. Wprowadził się tam i odnowił kasztel.
Wiesz coś więcej o tym Roderiku?
Jego dziadek był doradcą królowej Ademarty. W nagrodę jego rodzinie nadano tę ziemię.
Roderick jest odludkiem. Otacza się tylko niewielką drużyną rycerzy. O ile można ich nazwać rycerzami. To zbójcy z herbami na tarczach.
Oriano, mam nadzieję, że wszystko, co zostało tu powiedziane, zachowasz dla siebie. Jeżeli ktoś dowie się, że kradzież klejnotu zakończyła się fiaskiem, zleceniodawca może nam uciec. Ale musimy działać ostrożnie.
Wszystkim nam zależy na dyskrecji. Nie pytam, o co w tym wszystkim chodzi, ale oczekuję, że mnie też już nikt nie będzie niepokoił.
E, e, mm, proszę mi wybaczyć, pani Oriano, czy mogę prosić na słowo?
Wybaczcie mi na chwilę.
Mhm. Coś tu nie gra, widzowie. Coś tu nie gra. No, ale my się dowiemy w końcu, co tu nie gra, widzowie.
Co myślisz o tej Orianie?
Niewielu ludzi wprawia mnie w zakłopotanie, ale przy niej czuję się niespokojna.
Ten rysunek wykonano na takim samym papierze, na jakim zapisano imiona ofiar wampira. Atrament jest również identyczny. Wygląda na to, że mamy naszych szantażystów.
Którzy nie tylko stali za morderstwami bestii, ale też kradli Sangreal i chcieli dostać serce Toussaint.
Zarówno wino, jak i klejnot są bardzo blisko związane z tobą. Nie wierzę, że to przypadek. Obawiam się, że dalszą częścią planu może być zamach na twoje życie.
Może.
To... to może być coś jeszcze innego.
O. Czyżby ty coś ukrywałaś przed nami?
Pośród tych ludzi może być moja siostra Siana.
Mm.
Została odsunięta z dworu, kiedy byłyśmy dziećmi. Moi rodzice ją wygnali. Od tego czasu jej nie widziałam.
Dlaczego twoja siostra została wygnana?
Siana była przeklęta.
Twoi rodzice narazili się jakiemuś czarodziejowi?
Nie, urodziła się w złym czasie. Mówili, że jest dotknięta klątwą czarnego słońca. Geralt, to prawda? Ludzie są źli, bo urodzili się w złej fazie księżyca?
Może. A może dlatego, że od urodzenia traktuje się ich jak trędowatych.
No właśnie.
Izoluje i wytyka palcami. Pewnie nie było jej łatwo.
Ona... Ona była zła na cały świat. Czuła się gorsza, ale kryła to pod maską pewności siebie i buty. Bywała też okrutna. Pamiętam jedną z takich sytuacji. Wmówiła Cedricowi de Colbert, że w snach potrafi przewidywać przyszłość.
Byliśmy jeszcze dziećmi, a brat Cedrika kochał się we mnie. To było niewinne, szczenięce zauroczenie. Siana o tym wiedziała. Powiedziała Cedricowi, że przyśniło się jej, że zostanie zabity przez własnego brata. Cedric ukradł ojcu miecz i zabił brata. Do dzisiaj nie może się z tego otrząsnąć.
O kurwa.
W końcu musiała opuścić pałac. To było kilkanaście lat temu. Bardzo za nią tęsknię.
Dlaczego sądzisz, że twoja siostra może być zamieszana w tę sprawę?
Wiesz, ona była bardzo zaborcza. Zawsze była zazdrosna, jeżeli miałam coś, czego ona nie dostała.
To chyba normalne między siostrami, że rywalizują.
Klejnot.
To prawda. Ja też nie pozostawałam jej dłużna. Czasami bardzo mi tego brakuje. Kradzież mojego wina była pierwszą poszlaką. To do niej pasuje. Ona lubiła utrzeć mi nosa.
Mm.
Pewności nabrałam dopiero przy sercu Toussaint. Siana dostała je w prezencie od ojca. W czasach, kiedy jeszcze uważali, że jest tylko niegrzeczną dziewczynką. Jeżeli ktoś chciał zdobyć moje wino, a później zlecił kradzież książęcego klejnotu, to musiała być moja siostra.
Zachcianki upadłej księżniczki. Ta, to rzeczywiście może być prawda.
Może, ale nie musi.
Teraz twoja misja nabiera nowego znaczenia. Pójdziesz do Dun Tynne i jeżeli Siana tam jest, odnajdziesz ją. Bez względu na to, co zrobiła, nie może jej spaść włos z głowy. Dopilnujesz tego.
No dobra. <laughs> Zadbam o to, nic nie mogę obiecać. Nie, no za, spróbuję zadbać o to.
Jeżeli ona tam jest, znajdę ją.
Oby ci się udało. Bardzo chcę z nią porozmawiać. Jak siostra z siostrą.
Oriana wróciła.
Wasza miłość. Geralcie, chciałam kogoś przedstawić.
Regis! Co za niespodzianka! Nie wiedziałam, że jesteś w Beauclair. A to jest...
Mój bliski przyjaciel, Dettlaff van der Eretein, przybył z Nazairu. Razem pomagamy obecnemu tu Wiedźminowi.
Ach, tak. Ale co robicie tutaj u Oriany?
Zrobili mi niespodziankę, a ja zaprosiłam Regisa na lampkę wina. Znamy się od bardzo, bardzo dawna.
Czyli ona też jest tą wa wa y, wampirem wyższym.
Podobno wy dwaj też się znacie, a nawet jesteście przyjaciółmi.
Mm. To prawda.
Dlaczego cię to dziwi?
Wydajesz się zdziwiona. Dlaczego?
Nigdy nie przypuszczałabym, że Regis znajdzie wspólny język z, z Wiedźminem.
Nie daj się zwieść pozorom, kochana. Geralt ma bardzo wiele zalet, tylko skrzętnie chowa je przed światem.
Mhm. Mówiliście, że pomagacie mu w wykonaniu zlecenia. Podejrzewam, że chodzi o bestię. Mistrzu Wiedźminie, może rozwiejesz moją ciekawość? Jak to jest stać oko w oko z potworem, kiedy masz tylko dwa wyjścia? Zabić albo zostać zabitym.
Wbrew pozorom nie na każdego potwora rzucam się z mieczem. Z niektórymi wystarczy porozmawiać.
Hmm, ciekawe, co taki potwór mógłby chcieć ci powiedzieć.
Może chciałby przeprosić,
Zaraz, ale za co potwór miałby przepraszać Wiedźmina?
że zabijał. Ale może czasami nie ma wyboru. Zwłaszcza kiedy trzeba chronić bliskich.
To nie jest usprawiedliwienie. Zupełnie jak ludzie, nie?
Zupełnie jak ludzie. Postawieni w odpowiedniej sytuacji też będą zabijać.
Rozumiesz to. Pewnie dlatego jesteś przyjacielem Regisa. O ile dobrze cię zrozumiałem, wolisz pomóc potworowi niż go zabić, tak?
Jeśli to możliwe, to tak. Przynajmniej próbuję.
Zostawmy już temat wiedźmiństwa. Regis wspominał, że pochodzisz z Nazairu. Byłam tam kiedyś w dzieciństwie.
Dobrze to wspominasz?
Było wspaniale. Pamiętam, że byłam zachwycona tamtejszą modą. Najbardziej podobały mi się te głęboko rozcięte suknie.
Chyba kończy nam się wino. Zaraz poślę do składziku po nową butelkę.
Pozwól, że ja pójdę. Regis, pomożesz mi? Znasz się na winach lepiej niż ja.
Zaraz wracamy.
Mm. Coś tu
Jest w tej rozmowie coś bardzo wyjątkowego, nie uważasz?
nie pasuje.
Wampiry, Wiedźmin i księżna tu są?
Bardzo, Regis. Bardzo. Dlatego chciałem z tobą porozmawiać w cztery oczy. Oszalałeś? Przyprowadziłeś tu Detlaffa?
Geralt, pozwól, że ci wyjaśnię.
To ja wyjaśnię tobie. On jest niebezpieczny, a ty miałeś go pilnować.
Mój drogi, właśnie to robię. Dettlaff ufa, że uda ci się wykonać zadanie i nikogo więcej nie zabije. Przynajmniej do czasu, aż dostanie w swoje ręce ludzi, którzy porwali Renę.
To przypadek, że tu jesteście?
Podejrzewam, że nie znaleźliście się tutaj przypadkiem.
To były doprawdy zbieg okoliczności. Nie, podpowiedział nam uczynny ptaszek.
Mm.
Mm.
Skąd znasz Orianę? Właśnie.
Ta Oriana to naprawdę twoja przyjaciółka? Można jej ufać?
Znamy się ze starych czasów, jeszcze zanim poznałem ciebie. I zanim osiadła w Beauclair. W sumie nie widziałem jej całe lata. Wiesz co, opowiem ci o niej przy innej okazji.
No, czyli ona też jest wampirem wyższym.
Słuchaj uważnie. Dowiedziałem się, gdzie są szantażyści. Siedzą w kasztelu Dun Tynne.
To świetna wiadomość. Jeżeli oni tam są, to pewnie jest tam też Rena.
Księżna podejrzewa, że będzie tam również jej dawno zaginiona siostra i że może mieć coś wspólnego z szantażystami.
Czyli musisz teraz wyciągnąć stamtąd dwie dziewczyny.
I właśnie dlatego nie możemy o tym powiedzieć Detlafowi.
No.
On pragnie zemsty.
Geralt, spokojnie. Musisz mi zaufać.
Nie, Regis, nie możemy ryzykować. Zatrzymaj go tu, a ja pójdę do Dun Tynne.
Sam?
Sam, bo wtedy będę miał pewność, że ani jednej, ani drugiej dziewczynie nie stanie się krzywda.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Dobrze, zajmę się Detlafem, a ty uważaj na siebie, przyjacielu.
Wspaniale, Detlafie. Cieszę się, że przywołałeś te wspomnienia. O, jesteście z powrotem. Chwilę wam zeszło.
Wybór wina wbrew pozorom nie jest taki łatwy. Zwłaszcza jeżeli pić mają je tak piękne i znamienite damy.
Regis jak zawsze szarmancki.
Mm.
Tym bardziej mi przykro, że nie dokończę z wami tej drugiej butelki. Obowiązki wzywają.
Wasza miłość to była przyjemność.
Dziękuję ci za pomoc. Jesteś nieoceniona. Geralcie, odprowadzisz mnie?
Oczywiście. Tu, tu, tu.
Muszę przyznać, że masz naprawdę niezwykłych przyjaciół. Ten Dettlaff to bardzo intrygujący człowiek.
Opowiedział ci o sobie?
Nie znam go za dobrze. Opowiadał ci o sobie?
Niewiele, ale potrafię wyczuć, jacy ludzie są naprawdę. Inaczej nie przetrwałabym na dworze tygodnia.
I jaki on jest?
Wrażliwy, smutny, nosi w sobie jakąś tragedię, ale to dobry człowiek, tylko zagubiony, dlatego wydaje się taki oschły.
Nie spodziewałbym się, że dzisiejszy wieczór skończy się w taki sposób.
To prawda, ale nie wyciągnęłam cię stamtąd na romantyczny spacer. Chciałam upewnić się, że wiesz, co masz robić.
A już myślałem, że będzie romantyczny spacerek.
Wiem. Udam się do Duntyn.
Zdecydowałam, że będą cię wspierać moi gwardziści. Spotkasz się z nimi w młynie hrabiego de la Croix. To nad rzeką Sans Retour, nieopodal karczmy Kuroliszek.
Mm.
Damien i jego ludzie będą tam na ciebie czekać o północy. Wspólnie przeprowadzicie atak.
Ale ten atak, widzowie, to prawdopodobnie zrobimy w kolejnym odcineczku. Więc widzowie, dzięki za to, że byliście. Grał z wami SoWaNoS sześć sześć.